Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w szóstym odcinku naszej przygody z Ultimate Champions League Challenge. Crvena Zvezda, Football Manager dwa tysiące siedemnaście, tutaj Kassi. E, przypomnijmy sobie poprzedni odcinek, a więc rozpoczęliśmy zwycięstwem z Partizanem Belgrad dwa do jednego, następnie remis jeden jeden z Metalacem Milanowaczem, następnie e, Wożdowacz e, trzy do jednego, mecz towarzyski i Radniczki Niż jeden do zera oraz Napredak Kruszewacz dwa do jednego. Dzisiaj sobie zagramy Boracem Czaczakiem, następnie w lidze, znaczy w Pucharze Serbii pierwsza runda z B S K Borcza, następnie wrócimy do ligi do, na Czukariczki, Wojwodina Novi Sad oraz Mladost Luczani. Tym meczem zakończymy, e, zakończymy ten odcinek, tak więc e, no cóż, przejdźmy do taktyki. A więc w nadchodzącym spotkaniu, e, no tutaj troszeczkę e, roszad porobiłem. E, zawieszony Petkowicz, Ristić już tutaj wraca po kontuzji, zawieszony Milosewicz, e, Poletanowicz jeszcze tutaj potrzebuje ogrania, Babuński nadal kontuzjowany jeszcze dwa trzy tygodnie, e, Adzic ogrywał się w rezerwach, Hugo Vieira jeszcze dwa trzy miesiące kontuzji i Vucicevic również ogrywał się w rezerwach. A skład, e, taktyka bez zmian, skład Manojlowicz na bramce, na prawej Lakicewicz, w środku Eder Rendulić, e, Lukowicz, Aleksander Lukowicz na lewej, w defensywie Racic oraz Lukowicz, Andrija na środku, dwóch młodych zawodników. Kanga wraca po kontuzji, no tutaj będzie musiał się ograć, Ruiz, Srnić oraz Ilić. No Racic dopada do piłki, Kanga. Kanga, wycofanie piłki, Racic. Tutaj świetnie Lukowicz, dośrodkowanie Ruiz i już pierwsza bramka w czterdziestej czwartej sekundzie. E, Lukowicz zalicza asystę, Ruiz. E, Ruiz bodaj dziesiątą lub dziewiątą bramkę w tym sezonie, ale wszystko dzięki tutaj znakomitemu podaniu Racicia. No Lukowicz też bardzo precyzyjne dośrodkowanie i jeden zero. No, zobaczmy, kolejna sytuacja, prawe skrzydło, Jovanović. To jest szósta minuta, Jovanović, ależ, oj, uwaga i nie ma gola. Uff, ależ sporo szczęścia. Zobaczmy, akcja w trzydziestej minucie, Lukowicz. Lukowicz doskonale do Ruiza, już pole karne, ten tutaj do Strinicia, Kanga jeszcze, proszę bardzo, Kanga po powrocie z kontuzji, jeszcze z żółtą kartką na koncie, ale strzela bramkę na dwa do zera. I to jest jego czwarte trafienie w tym sezonie. No myślałem, że tutaj po tym podaniu właśnie padnie bramka Srnicia, ale doskonale Draskowicz, tyle że już później wiemy, co się stało. I to wszystko w pierwszej połowie, tak więc dwa do zera, ale panowie, bądźcie skoncentrowani.
Zobaczmy, mamy rzut rożny, Kanga, dośrodkowanie, Eder! Poprzeczka! Poprzeczka ratuje Borat Czaczak. No uwaga, jest akcja Czaczaka. Draskowicz, Kostić, drugi Kostić, chyba bracia. Kostić do Kosticia. Wycofanie piłki. Djordjević, Kostić, Zocewicz, Wujakija. No ale nie wiedzą, co tutaj za bardzo robić. Wujakija, oj, pole karne i jest bramka. No, kto by się spodziewał, że tutaj będą potrafili zaskoczyć naszych defensorów. No i jest strata bramki. Patrzmy jeszcze raz. No tutaj nie dał rady Rendulić, który właśnie schodzi z boiska teraz. No i Manojlowicz też nie doskoczył do piłki. No zobaczmy, tutaj wybicie naszego bramkarza. My mamy trzy zmiany, a więc Lutowacz na środek za Kangę, Bibel za Rendulicia i Cwetkowicz za Lakicewicza. Tutaj czerwona kartka dla Djordjevicia i będziemy grać jeszcze na koniec tego spotkania w przewadze jednego zawodnika. No i trzydzieści sekund do końca tego spotkania. Zobaczmy, Ilić, Lutowacz. Lutowacz. To wymyśli, dobrze, do Cwetkowicza. Dośrodkowanie, ale Aleksić tutaj no nie miał problemu ze złapaniem piłki. dwadzieścia siedem strzałów, jedenaście celnych, jedenaście niecelnych. Więc tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt z naszą skutecznością. Cwetkowicz dobry, dobry przechwyt, ale zaraz strata i koniec meczu, tak więc nie zwycięstwo, ale też była strata bramki. Piłkarzom, że rozczarowali. No nie wiem, solidne zwycięstwo. Lukowicz, gracz meczu za asystę. Tutaj no słabiutko Ilić. Przejdźmy jeszcze do podsumowania. Czy są jakieś rekordy? Cwetkowicz po raz dwudziesty piąty w barwach klubu i oczywiście cały czas pierwsze miejsce. Moi drodzy, świetna wiadomość. W tym momencie obiekty młodzieżowe mamy na poziomie świetnym, ale mimo tego e, nasz prezydent Svetozar Mijajlowicz zgodził się, żeby je rozbudować. Będzie to kosztowało milion sześćset i skończymy rozbudowę obiektów młodzieżowych dwudziestego września dwa tysiące siedemnastego roku. I przed nami mecz Pucharu Serbii. Tak więc no, znów tutaj przeprowadziłem kilka zmian w naszym zespole, ponieważ już za trzy dni gramy z Czukariczkami. To jest niebezpieczny przeciwnik, tak więc taktyka tutaj bez zmian. I skład: Manojlowicz, na prawej Cwetkowicz, w środku Fibel z Lukowiczem, na lewej Milosewicz, w środku Kanga z Poletanowiciem. Poletanowicz ma tu jeszcze długą drogę do ogrania oraz do znajomości taktyki, tak więc dzisiaj jest idealny moment właśnie na to. Na prawej stronie Lutowacz, w środku Adzic, młodziutki zawodnik, na lewej stronie Srnić i Vucicevic, osiemnastoletni, tak? osiemnastoletni napastnik. No zobaczmy, pierwsza akcja w dwudziestej piątej minucie i to e, Borcza przy piłce, ale Poletanowicz, Adzic, jest już Vucicevic na połowie przeciwnika. Tutaj idzie prawym skrzydłem Lutowacz, właśnie zagranie do niego, dośrodkowanie Adzic i jest bramka Adzicia, dośrodkowanie Lutowacza. Tak więc dziewiętnastolatek do osiemnastolatka i mamy pierwszą bramkę. Doskonale. Lutowacz jeszcze raz, Adzic niekryty. jeden zero. Zobaczmy od bramki Bogdanowicz. Tutaj bardzo nisko niesiona ta piłka, jest przechwyt Adzic. Adzic dobrze do lewej strony, Milosewicz dośrodkowanie, ale niestety zbyt słabe. Z powrotem piłka na lewą stronę. Jest tutaj Lutowacz, ale nic z tej akcji już nie wyniknęło niestety. Akcja dalej kontynuowana. Fibel bez faulu z żółtą kartką musi, e, musi tutaj uważać. Srnić już w polu karnym. Srnić! Nie ma gola. Jeszcze Lutowacz zamyka akcję. Nic z tego, ale cały czas utrzymamy się przy piłce. Petkowicz. Adzic. Koniec akcji. I koniec pierwszej połowy. jeden do zera tylko. I panowie, nie wolno wam się zdekoncentrować. Czy tutaj Vucicewiciowi powiem, że jestem niezadowolony z jego gry i podbudowany. O to chodzi. Samo w sumie Srniciowi mogę powiedzieć. I lecimy z drugą połową. No zobaczmy, jest akcja Adzic od tego fragmentu gry. Poletanowicz, Adzic, Srnić. Tam na lewej stronie całkowicie pozostawiony Milosewicz, ale piłka do niego nie doszła. Teraz Milosewicz, doskonały powrót. Ależ ten chłopak ma talent. Adzic. Piłka do lewej strony, Milosewicz. Zobaczcie, jak nie w obronie, to zaraz w ataku, ale stracił piłkę i teraz trzeba wracać. Jokic, no tutaj nie ma Milosewicza dalej, dopiero teraz wraca Lukowicz, bardzo ważna interwencja. Teraz strata piłki, ale jest naszych dwóch zawodników i Kanga, Lutowacz. Będzie druga asysta tego dziewiętnastolatka, doskonale sobie poradził, Lutowacz. Dośrodkowanie jest, jest druga asysta Lutowacza i Poletanowicz. Pierwsze trafienie w debiucie, proszę bardzo.
Jest to pomocnik wypożyczony, ale jeśli będziemy z niego zadowoleni, bo to jest Serb, no to sprowadzimy go na stałe do klubu. Tutaj jeszcze sporo szczęścia, bo rykoszet, ale liczy się to, że jest dwa zero. No zobaczmy, akcja już nasze pole karne. Wow, ależ dośrodkowanie, to nie koniec. Antojeniewicz. Oj, będzie gol. Niestety Tripkowicz tutaj pozostawiony, Cwetkowicz bardzo słabo tutaj nie pokrył Tripkowicza. Zobaczmy jeszcze raz. Antoniewicz. No i wrzutka, a tutaj jeszcze po rykoszecie. No cóż, po prostu sporo szczęścia drużyny przyjezdnych. Trzy zmiany mamy przeprowadzone, przeprowadzone. Ruiz i Lecale oraz Eder za Srnicia, Kangę i Fibela. Mamy akcję Manojlowicz. osiemdziesiąta siódma minuta właśnie się rozpoczęła. Tutaj piłka na Ruiza, ten przegrywa pojedynek. Adzic, oj, tracił piłkę. Grbić. Ale jest przechwyt i Ruiz. Zobaczymy, jak na lewym skrzydle się spisuje. No, stracił futbolówkę. Ale tutaj spokojnie Milosewicz. Długie podanie do Adzicia. Adzic. Adzic. Ruiz. Znów Adzic, ależ piła! Nie ma faulu. Jeszcze Vucicewicz, ale nie doszedł do piłki i Bogdanowicz łapie bezpańską futbolówkę. No i to już jest koniec tego spotkania, ale jeszcze rzut rożny. Uwaga, Manojlowicz pewnie łapie piłkę, no i to będzie koniec. Uwaga, jeszcze wybicie, tak jest, jest zwycięstwo dwa do jednego w pierwszej rundzie pucharu, tak więc lecimy dalej. I solidne zwycięstwo. Lutowacz znakomicie, dwie asysty, Poletanowicz oraz Adzic bramkami. Zobaczmy jeszcze kontuzję Srnicia, pięć osiem dni, stłuczenie uda, na szczęście niegroźna kontuzja naszego skrzydłowego. Jeszcze dostaniemy osiem tysięcy za pierwszą rundę Pucharu Serbii. Crvena Zvezda kontra Čukarički, e, taktyka bez zmian i e, składzik Manojlowicz, Petkowicz, Eder, Rendulić, Milosewicz. E, oczywiście najsilniejszy skład moim zdaniem na tą chwilę. E, Donald Letale, Ruiz, Palocewicz, Ristić wraca tutaj po kontuzji. Jeszcze ta gotowość do gry troszeczkę słaba, ale no myślę, że po tym meczu e, ogranie będzie już e, no, prawie dziewięćdziesiąt, mam nadzieję. I Ilić e, lis pola karnego. I żadnej ciekawej akcji w pierwszej połowie nie, by, nie było, mimo tego, że przeważamy, oddajemy przyzwoitą liczbę strzałów, no ale jednak nic na razie nie weszło. Panowie, pracujcie tak dalej, a wygrana przyjdzie i nie graliście tak źle każdej formacji.
No zobaczmy, jest akcja Milosewicz do Palocewicza, piłka wraca do lewego obrońcy, dośrodkowanie nic z tego Letale. Letale, Palocewicz, ale stracił piłkę, no i uwaga, Mandić. Mandić, tutaj wychodzi, ale strzał z dystansu, beznadziejny. No zobaczmy, osiemdziesiąta druga minuta, my zrobiliśmy tutaj zmianę, Ristić, faulowany przez Jankowicza, który ma już e, żółtą kartkę, tak więc to będzie czerwona kartka, myślę, to przejdziemy na ofensywę, a Vucicevic oraz Lakicewicz na boisku za Ilicia oraz Milosevicia. No i osiemdziesiąta siódma minuta, Radić. Ristić tutaj nie dał rady w defensywie, Tomić, beznadziejna już ta kondycja, no ja nie wiem dlaczego my tutaj jeszcze nie strzeliliśmy bramki, piętnaście strzałów naszej drużyny. Ozegowicz na lewą stronę, Zivkovic, Docic, Fofana. Ozegowicz, pole karne, uwaga! I jeden zero. <laughs> Ja, jeden zero. Przegrywamy. Ale dramat. Tutaj wybiegł Eder do zawodnika i Ozegowicz miał już pustą przestrzeń. Ale tutaj nie powiedzieliśmy jeszcze chyba ostatniego słowa. Od razu akcja Crveny Zvezdy, Donald Vucicevic w poszukiwaniu Risticia, nic z tego i przechwyt naszego przeciwnika. Czy będzie teraz akcja na dwa do zera? No raczej osamotniony Ozegowicz tutaj nie ma szans. Strzał niecelny. No i moi drodzy, to będzie koniec tego meczu. A więc mimo przeważania w tym spotkaniu przegramy, moi drodzy. No niestety, jest porażka zero do jednego i jeszcze w domu. Tak więc agresywnie zagraliście dzisiaj po prostu bardzo, bardzo źle. Ilić demotywowany, ale najsłabsze ogniwo naszego zespołu, dlatego właśnie zszedł w miejsce Vucicevicia. No na szczęście już wyrobiliśmy sobie na tyle mocną przewagę, że ta porażka no tutaj nic nie zmienia, ale no jednak trzeba będzie wziąć tutaj pod uwagę właśnie to spotkanie. Mecz wyjazdowy z Wojwodiną Nowy Sad. Trzeba po prostu wygrać i zmyć blamaż z poprzedniego spotkania. Taktyka bez zmian i skład: Manojlowicz, Petkowicz, Fibel, Lukowicz, Milosewicz. Aha, no i dramat tutaj, Letaleka, kontuzja, cztery pięć miesięcy. Co mu się stało? Uszkodzenie ścięgna Achillesa. No niestety, ten zawodnik już dostał nagrodę dla gracza miesiąca Ligi Serbskiej. No i oczywiście kontuzja. Tak więc Donald i Kanga w środku, Ruiz, Palocewicz, Ristić i Vucicevic.
I zaczynamy od e, kopnięcia piłki. Kanga. Kanga, dawaj na prawą stronę, może Kanga szybciej, no stracił piłkę i teraz trzeba wracać. Uwaga. Ascerić. Babić. Tutaj Melek. Oj, goń go, goń go, kurde, Melek, pole karne. Strzał na szczęście obok bramki. Ale to będzie jeszcze rzut rożny, tak więc chyba nogę tam wsadził jeden z naszych defensorów. Melek, ale bardzo słabe. Teraz wysokość pola karnego naszego przeciwnika, Petkowicz. Jest wrzutka Milosewicz. Aj, mógł już strzelać, ale jeszcze Palocewicz. Palocewicz, Kanga, Ristić. Ależ piętką Vucicewicz! Nie ma gola. Kordić. No popisał się tutaj refleksem i że ta piłka no nie znalazła drogi do siatki. Niestety, Ristić, wrzutka. Tutaj Kanga, jeszcze Palocewicz. Fibel, jest gol. Jest gol na jeden do zera. Fibel, pierwsza bramka w barwach klubu. Pierwsza bramka w tym sezonie Fibela. Tutaj asystę Palocewicz chyba zalicza. Patrzmy jeszcze raz. Palocewicz, no i tutaj Fibel. Pięknie. Od bramki Kordić, dwudziesta ósma minuta. Tylko jeden strzał oddany przez naszego przeciwnika, ale może to się zmienić. Ascerić, Kneżewicz, Ascerić, Jovancic, Babić. Tutaj wrzutka, uwaga, Ascerić, doskonale Manojlowicz. I Petkowicz tutaj wybija, Ruiz na poza boisko. I znów wyrzut z autu, Łukowicz, Milosewicz, dośrodkowanie. Jeszcze tutaj Petkowicz, Kanga, jest dwa zero. Doskonale. A więc Petkowicz zalicza asystę, Kanga, kolejne trafienie, piąte już chyba naszego pomocnika. Zobaczmy jeszcze raz. Tutaj wybicie obrońców, Petkowicz doskonale znalazł Kangę, ten nie zastanawiał się, mocno huknął i Kordić bez szans. Teraz rzut rożny dla Nowego Sadu, dośrodkowanie, uwaga, Kneżewicz, ale Manojlowicz, ależ to wyłapał. Ależ, uwaga, Melek, może być groźnie, mięciutko tutaj próbował Melek. Oj, Ascerić, ależ się pomylił. I Milosewicz z lewej strony, oj, bardzo słabe ten wyrzut z autu, tutaj Babić ma sporo miejsca. W środku tutaj już niepilnowany, chociaż jest nasz zawodnik, ale Ascerić, no i jest bramka. Lukowicz, bardzo słabe zachowanie. Dziesiąte trafienie w tym sezonie Ascericia. No jest w gazie. Tutaj Fibel próbował przeszkodzić, nie udało się, no i nie wiem dlaczego za plecami tutaj zaczął biec, biec Lukowicz. No i to koniec pierwszej połowy. Prowadzimy co prawda, ale tylko jedną bramką, tak więc panowie, nie wolno wam się dekoncentrować.
Zobaczmy, Manojlowicz, osiemdziesiąta minuta. My przeprowadziliśmy jedną zmianę. Andrija Lukowicz za Palocewicza. Kanga stracił piłkę. I uwaga, Ascerić. Ależ dobrze Lukowicz. Manojlowicz znów od bramki. Tym razem przejęliśmy, nie, tylko na chwilę. Ascerić, oj, ależ doskonała piłka, Melek, Melek, pole karne, Melek, doskonale Manojlowicz. Jeszcze będzie rzut rożny. A my oddaliśmy dwadzieścia strzałów, trzynaście w światło bramki. I beznadziejny rzut rożny. Ale to jeszcze nie koniec tej akcji. osiemdziesiąta pierwsza minuta i wyrzut z autu. Melek, Nowaczek, Fibel, ale tutaj Kanga nie dobiegnie do piłki. Melek, Akcentijewicz, Lanić, znów Melek, długa piłka na Ascericia. Oj! Ależ! No to jest coś niesamowitego, co tutaj się wydarzyło teraz. Ascerić i jedenasta bramka tego zawodnika. Cóż za strzał, no Manojlowicz, kurde, twoja wina. No i to będzie koniec. Tutaj jeszcze Ristic z rzutu wolnego, jest brama! Uff, w doliczonym czasie gry udało nam się jeszcze strzelić bramkę. Ristic, cóż za ważny strzał. Ależ fart w sumie trzeba powiedzieć. Piłka odbija się tutaj chyba od, no, od jednego z zawodników w murze i ląduje w bramce. No i zobaczmy, jeszcze koniec. No sama końcówa tego spotkania. Długa piłka na skrzydło, ale tutaj Manojlowicz, dobra. Odbiła się piłka od jego nosa, ale koniec meczu jest, dobra, koniec końców zwycię- zwyciężyliśmy. Więc panowie, solidne zwycięstwo. E, bramka Risticia, Kangi, Fibela, tylko jedna asysta Petkowicza, no i dwie bramki stracone Manojlowicza. Petkowicz po raz siedemdziesiąty piąty w barwach klubu, a Fibel strzelił swoją pierwszą bramkę ligową. I przed nami na sam koniec tego odcinka mecz na szczycie Mladost Luczani kontra Crvena Zvezda. Jeszcze wam tutaj pokażę, że Luczani w poprzedniej kolejce wygrało z Partizanem Belgrad jeden do zera. No i mecz na szczycie, moi drodzy, ponieważ Luczani na miejscu drugim. Tak więc no oczywiście tutaj będziemy walczyć o zwycięstwo, jednak minimalnie trzeba będzie osiągnąć remis w tym spotkaniu. Tak więc taktyka oczywiście bez zmian, no i skład, jaki przygotowałem na ten mecz, to Manojlowicz, Petkowicz, Eder, Fibel, Milosewicz, Donald z Kangą, Lutowacz dzisiaj na prawym skrzydle, E, tak właśnie stwierdziłem w tym meczu pucharowym, świetnie się spisał, dobre ostatnie występy, tak więc Lutowacz dzisiaj od pierwszych minut, Palocewicz, Ristić na lewym skrzydle i Ruiz jako lis pola karnego, ponieważ Ilić również doznał kontuzji, pięć sześć tygodni naciągnięcie więzadeł kolanowych. No zobaczmy, dwudziesta czwarta minuta od autu Luciani, Radivojević, Milosajewicz, Williant, już pole karne, dobrze Manojlowicz. Druga stuprocentowa sytuacja niewykorzystana. No i zobaczmy, znów Luciani w akcji, ale Fibel tutaj w defensywie doskonale, no i Ristić. Ristić już koło bramki, jest bramka Ruiza, doskonale, ależ tutaj akcja naszego zespołu. Ruiz dobrze, że nie zachował się e, egoistycznie i podał do Ruiza. Bardzo ładnie i Ruiz tutaj, no mógł to zjebać, tak więc no ładnie, jest jeden zero. I na tym kończy się pierwsza połowa, tak więc panowie, e, nie wolno wam teraz odpuszczać. Tutaj dwóch zawodników, Lutowacz oraz Palocewicz, zestresowani, tak więc pomocnikom powiemy, że nie grali tak źle i stać ich na znacznie więcej, bardzo dobrze. A tutaj rzut rożny dla naszego przeciwnika. Uwaga! Niestety pada bramka. Protić. E, nie, to Jovanović. Pasa. Strzela bramkę po stałym fragmencie gry, tak więc no cóż, niewiele mieliśmy do powiedzenia tutaj. E, Jovanović, a to piłka się od niego jeszcze odbiła. Yeah. W siedemdziesiątej piątej minucie Fibel doznał groźnej kontuzji, tak więc trzeba będzie go wymienić za Rendulicia. No i moi drodzy, to już będzie koniec meczu, chyba że jeszcze w ostatnich sekundach nie. Koniec spotkania, tak więc jeden jeden na wyjeździe z dzisiejszym przeciwnikiem, tak więc no mecz na szczycie, no minimalnie miał być remis. Jest minimalny cel, tak więc nie mam prawa narzekać, ale zagraliście źle. Powinniśmy to spotkanie wygrać. I no w sumie z drużynami, z którymi, które są naj, naszym największym rywalem, czyli Partizan Belgrad oraz w tym momencie Luciani, no to z Partizanem wygraliśmy, z nimi zremisowaliśmy, tak więc no myślę, że tutaj bez problemu polecimy po mistrza. Patrzmy jeszcze tą kontuzję Fibela. dwa osiem dni, okej, uraz twarzy czas, czaszki, nie ma lipy, więc skorzystamy z klubowego lekarza. No i moi drodzy, przyszedł czas na <clears throat> podsumowanie tego odcinka. A więc zaczęliśmy meczem z Borak Czaczak, wygranym dwa do jednego, następnie taki sam wynik w Pucharze Serbii z B S K Borcza. Przegraliśmy z Czukariczkami zero do jednego. Następnie Wojwodina Novi Sad trzy do dwóch i E, i bramka Risticia w doliczonym czasie gry w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie. E, tutaj mieliśmy mecz towarzyski z A S Romą, e, zremisowany dwa do dwóch i Mladost Luczani jeden jeden. W nas-, w nadchodzącym odcinku zagramy z Baczką Palanką, następnie Radik, e, Surdi, e, Surdulica. E, to będzie, e, Puchar Serbii runda druga, a następnie F K Rad, F K Novi Pazar oraz Jawor Iwanica i tym samym zakończymy, e, rundę jesienną. Tak więc w sumie, moi drodzy, to było wszystko w tym odcinku. Em, no cóż, lecimy tutaj bezpośrednio po mistrza. Oczywiście naszym celem jest wygranie Ligi Mistrzów, e, tym klubem. E, no w tym sezonie nie udało się nic, e, w Europie osiągnąć, e, ale myślę, że w następnym sezonie już, e, no przynajmniej awansujemy do grupy Ligi Mistrzów. Ale zobaczymy, jeszcze sporo meczów przed nami. E, tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siemano!